Tutaj można zobaczyć koronkę klockową. Koronka klockowa polega, trzeba odpowiednio przekładać klocki, żeby wyszła taka piękna serwetka.
A z jakiego tworzywa to się robi?
To akurat robię do sukni XVII-wiecznej, do rekonstrukcji z nici metalizowanych. Koronki klockowe robimy z nici lnianych i one wyglądają troszkę inaczej jak to, co ja robię.
I ile pracy musi pani w to włożyć? Ile czasu?
W tą rzecz, którą robię, 10 centymetrów godzinę czasu.
Tradycyjne kwiaty bibułkowe wykonujemy tradycyjnie z bibuły, ewentualnie z krepiny. Krepina jest o wiele trwalszym materiałem, więc jest kwiatek lepszy.
A jak dużo czasu trzeba poświęcić, żeby wyszedł taki jeden duży kwiat?
No, trzeba chwilę poświęcić. Płatków wchodzi przeważnie 12, do tego jeszcze listeczki, więc 3 godziny na pewno.
Pieczemy takie placki, proziaki, to jest bardzo stare danie. Sięga około 200 lat wstecz. Na wsi piekło się to placki wtedy, gdy nie było chleba. Zastępowały one po prostu chleb. Dzisiaj pieczemy te placki, wyszliśmy z domu z tymi plackami na zewnątrz i właśnie przy okazji takich pikników, imprez plenerowych pokazujemy, jak to się odbywało, bo pieczemy to na kuchni opalanej drewnem i podajemy z masełkiem czosnkowym, ze smalcem, z cebulką, ewentualnie z czystym masłem. Dzisiaj mamy jeszcze dodatkowo masło kurkowe.
Kim ty dzisiaj dla nas jesteś?
Europejską gąsienicą.
O północy gdzieś na rozstaju dróg, powiedz, czy chcesz mieć cały świat u stóp. Prosty sposób jest, oto kontra.
Znajdujemy się w muzeum z naszą gwiazdą wieczoru, Krzysztofem Kasą Kasowskim. Jak podoba się w Ciężkowicach?
No bardzo fajnie, ja tu przejeżdżałem wielokrotnie, jadąc do Krynicy na przykład, więc od razu wiedziałem nazwę, znałem po prostu, gdzie to jest i pamiętam ten mostek, to wszystko. I znałem również z opowieści Tomka z grupy Pectus, tak, że on z tych okolic właśnie pochodzi i to też zapamiętałem, że gdzieś tutaj spod Ciężkowic właśnie.
Jak występowało się przed publicznością w Ciężkowicach?
Dobrze, jest fajny ten amfiteatr, bardzo, bardzo fajny, bo jest w miarę nowy i dźwięk jest dobrze, jakby to powiedzieć, nie jest tak zbudowany jak starego typu amfiteatry, że są rodzajem takiej muszli zamkniętej, przez to dźwięk się strasznie jakby tam w miejscu odbija, tylko tu dźwięk wychodzi na zewnątrz i dzięki temu da się dobrze nagłośnić, więc te warunki do grania są bardzo dobre.
Zobacz tu, zobacz, jak jestem cool, taki dum, ale widzę, który patrzysz tu, bo ja mam to coś i tego dość, dla ciebie też. Ja jestem macho, wszystkie wiedzą to i każda na to pójdzie, bo prawdziwych mężczyzn.
A jeszcze mam takie pytanie odnośnie pańskich utworów, bo wiele z nich jest granych w tych rytmach karaibskich. Skąd się wzięło zamiłowanie do tych rytmów?
Nie wiem, mi się wydaje, że ja słuchałem takiej muzyki, ale nie wiem skąd, nie wiem, mama miała jakieś nagrania, jakiś piosenek ska, ale były popularne w latach 60. w Polsce tak samo. I może nie aż tak bardzo jak Big Beat, ale były popularne. Jakieś tam Filipinki śpiewały takie rzeczy, czy Alibabki. Moja mama miała takie płyty i to były właśnie taki prosty rytm, czyli ska, a później jakieś tam kalipso też. Nie wiem po prostu dlaczego. To ma dużo rytmu, a ja lubię rytm w muzyce i w tym się realizuję.
Każdy chyba to przeżył chociaż raz, gdy po latach odbywa się szkolny zjazd. Jadę więc w rodzinne miejsca. Nasza szkoła była przecież najlepsza. Z mojej klasy był prawie cały skład. W dobrej formie pomimo upływu lat. Ktoś fryzjerką, ktoś biznesmenem jest. Oraz ty, jak mogłem pominąć cię? Byłaś w szkole całej najpiękniejsza. Do dziś mam wszystkie twoje zdjęcia.
Na zajęciach zapatrzony w ciebie miałem, chociaż byłem największym chuliganem. W międzyczasie ja zostałem gwiazdą R&B, chociaż w klasie nie postawiłby na to nikt. W starej szkole rozdaję autografy, patrzę na was, a wy, ty jesteś dziś piękniejsza, spójrz tylko na te zdjęcia. Wpatrzony jestem w ciebie od tylu lat. Szybko
Krzysztof Kasa-Kasowski, serdecznie pozdrawiam telewidzów, czytelników portalu Pogórze24.
na te zdjęcia, wpatrzony jestem w ciebie od tylu lat.